Wiem, że się odbyło w piątek spotkanie z pracownikami, którzy już nie są pracownikami, chyba z dwie osoby jeszcze są, a odeszli. Osoby, które do mnie rozżalone dzwoniły, są tak zwanymi osobami już wyautowanymi, już nie pracują. I one są zażenowane tym, że spotkanie z panem prezydentem trwało tylko 5 minut i tylko na stojąco, gdzie zostały wręczone dyplomy, jeden kwiatek. Pan prezydent już nie miał czasu z nimi pogościć się chociażby pół godziny. Więc dlatego pytam, bo ja nauczona jestem takiego większego tortu dla tych, którzy zasłużyli sobie na ten tort. I dlatego to mówię, bo nie chciałabym, żeby to było standardem, ale do mnie osoby dzwoniły, bo inaczej bym tego nie poruszyła. A zmierzając do drugiego pytania, w punkcie 18 bardzo szacowny Philips, ja jestem jego osobą, która go bardzo sobie ceni, zakład, ale tu przy okazji pan prezydent zaakceptował wpisy do księgi. Może się zapoznamy, jakie to godne nazwiska zostały zapisane tego jubileuszowego naszego zakładu. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne zgłoszenia, zapytania do prezydenta w tym punkcie? Jeżeli nie ma, bardzo proszę, panie prezydencie, o odpowiedź.
Panie Przewodniczący, Pani Radna, znaczy, wydaje mi się, że przychodzimy do pracy, żeby pracować, a nie się... Nie bardzo rozumiem zarzut, że nie organizujemy, no tak rozumiem, imprez. No to taki mam styl pracy, tak? I równo traktuję wszystkich pracowników. Po prostu poświęcamy ten czas, który jest nam dany do tego, byśmy pracowali, na pracę. A subiektywne oceny, jak to miałoby wyglądać, no to niestety no każdy ma prawo wnosić. Nie wydaje mi się, żeby w ogóle to było forum do dyskusji na ten temat, w jaki sposób, czy nie wiem, urząd miałby honorować, czy się bawić, czy jeszcze w jakiś inny sposób nazywając takie momenty podnosić. Wydaje mi się, że spotkanie czy kilkunastominutowe, czy kwiaty, czy możliwość takiego porozmawiania przez chwilę ze sobą jest odpowiednim w mojej ocenie podkreśleniem takiego momentu. Na świętowanie przychodzą specjalne dni, wtedy faktycznie świętujemy, ale to są normalne godziny pracy i z tego też powodu wszystkich równo, zapewniam panią, traktuję i nie chciałbym, żeby ktoś swoje oceny bardzo subiektywne przekazywał poprzez panią, bo być może pani nawet nie ma wiedzy, jak to wyglądało, w związku z tym by było trudno też i oceniać.
Co do tych osób, które zostały zgłoszone, pan Ryszard Małecki, dyrektor Zakładu Komponentów w Pile, 40 lat związany z Philipsem, pan Zenon Mech, ostatnio dyrektor zakładu Lighting Electronics, 38 lat przepracował dla firmy i dla Piły. Pan Franciszek Banasz, długoletni przewodniczący Związków Zawodowych Solidarność, a jednocześnie członek Europejskiej Rady Zakładowej koncernu Philips. I pan Zbigniew Wołkowski, założyciel i twórca sukcesu Philipsa w Pile, wychowawca wielu pokoleń pracowników, dyrektor, wybitny specjalista.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne pytania? Nie widzę. Możemy zatem przejść do kolejnego punktu porządku obrad. Jest. Tak, pan przewodniczący Marian Barykowski? Jeszcze w poprzednim punkcie, tak?
Tak, na moment jeszcze tylko. Ja co prawda już zgłaszałem to na komisji, ale chciałbym jeszcze dla wyjaśnienia, żeby pan prezydent odpowiedział na punkt 26, powołanie komisji konkursowej do wyłonienia kandydata na stanowisko dyrektora zespołu szkół nr 3. I w punkcie 64 podjął pan prezydent zarządzenie w sprawie zmiany powołania komisji konkursowej. Jeżeli by można usłyszeć jeszcze potwierdzenie, co było powodem zmiany składu komisji konkursowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o włączenie mikrofonu. Ja pana przewodniczącego. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Przedstawiciel Solidarności wniósł o taką zmianę i przystaliśmy na tę zmianę.
Dziękuję bardzo. Kolejnym punktem porządku obrad jest projekt uchwały w sprawie statutu miasta Piły. Statut miasta Piły jest, projekt tego statutu przygotowany został przez naszą komisję doraźną, która w ciągu ostatnich kilku miesięcy odbyła kilkanaście posiedzeń i zaproponowała Wysokiej Radzie projekt zmiany statutu, a więc nie wprowadzenia zmiany do już istniejącego, tylko uchwalenia zupełnie nowego dokumentu. Wiąże się to między innymi z tym, że liczba zmian, jakie trzeba byłoby wprowadzić, sprawiłaby, że uchwała ta, sam statut byłby na etapie procedowania absolutnie nieczytelny. Najistotniejsze zmiany, jakie zostały zaproponowane Wysokiej Radzie, to to, iż co do zasady staramy się zaproponować Wysokiej Radzie posługiwanie się terminem miasto Piła, a nie gmina Piła, z zastrzeżeniem jednak Oto takim. W paragrafie pierwszym w ustępie, przepraszam, w paragrafie drugim w ustępie pierwszym czytamy: ilekroć w niniejszej uchwale jest mowa o mieście, należy przez to rozumieć miastem Piłę będące gminą w rozumieniu ustawy o samorządzie gminy. To jest jedyny raz, kiedy jako gmina się pojawia. Wychodząc z założenia, że nie powinniśmy jako miasto, a więc którego to terytorium w całości stanowi teren uznany jako miejski, posługiwać się terminem gminny, gdyż to mogłoby niepotrzebnie mylić, a przypomnę tylko, że z tego tytułu korzystają, z tej nazwy korzystają takie gminy, które nie w całości są miastem w obszarze swojego funkcjonowania. Nie ruszaliśmy herbu Piły, pieczęci miejskiej, insygniów przewodniczącego Rady Miasta Piły i prezydenta Miasta Piły, a to z tego względu, że ich zmiana, choćby najmniejsza, zmusiłaby nas do uzyskania pozytywnej opinii Komisji Heraldycznej, a praktyka dowodzi, że jest to <clears throat> proces bardzo trudny, bardzo trudny i mógłby się wiązać tak naprawdę z nieuchwaleniem nawet w tym roku proponowanych przez nas zmian do statutu, co nie oznacza jednak, że tego tematu nie będziemy chcieli, do tematu tego nie będziemy chcieli wrócić w przyszłości. Komisja postanowiła po przyjęciu statutu, jeżeli będzie taka wola Wysokiej Rady, kontynuować pracę nad zmianą już wówczas w wąskim zakresie, wyłącznie w zakresie herbu Piły, pieczęci, tych insygniów, tak aby na jubileusz 500-lecia nadania praw miejskich, no żebyśmy mieli już te kwestie uporządkowane, więc myślę, że 2 lata w zupełności nam wystarczą do osiągnięcia tego celu. Uporządkowaliśmy kwestie związane z nadawaniem tytułu honorowego obywatelstwa. Były nieścisłości, pojawiły się inne niż w ustawie zapisy. Porządkujemy je, wymuszając jednocześnie w najbliższym czasie po przyjęciu i wejściu w życie statutu podjęcie uchwały w sprawie zasad nadawania honorowego obywatelstwa. To jest to, co nas będzie czekało, jeżeli przyjmiemy statut. Wprowadziliśmy możliwość istnienia do 4 stałych komisji, nie mówiąc o komisji rewizyjnej. Obecna Rada <clears throat> powołała 3 stałe komisje Komisja wyszła z założenia, że skoro że warto byłoby pozostawić pewien bufor dla przyszłych rad, aby w przypadku zaistnienia konieczności powołania czterech komisji nie trzeba było zmieniać statutu, tylko po prostu zapisy te umożliwiałyby to, wprowadzając nową komisję zwykłą uchwałą Rady Miasta. Umożliwiamy tym, wprowadzając ten nowy statut, umożliwiamy dostarczanie dokumentów radnym za pośrednictwem poczty elektronicznej. Jednocześnie no już dzisiaj funkcjonuje, jeszcze nie jest to tak naprawdę w statucie potwierdzone, ale dzisiaj już istnieje możliwość komunikowania się z radnymi za pośrednictwem poczty elektronicznej. Te laptopy, o których mówiliśmy, też mają ułatwić komunikację mieszkańców z nami, a także bezpośrednio komunikację między radnymi a na przykład Biurem Rady Miasta. Proponujemy również, aby wzorem innych samorządów, innych szczebli samorządu terytorialnego procedowanie poszczególnych projektów uchwał na poziomie komisji dotyczyło co do zasady jednej właściwej merytorycznie komisji, a nie wszystkich łącznie. W przypadku prac komisji rewizyjnej jako zasadę ustalamy co najmniej trzyosobowe zespoły kontrolne, nie dopuszczając możliwości istnienia dwu- czy jednoosobowych grup, czy tam radnych. No i ostatnia rzecz, która też budziła trochę kontrowersji, to obniżyliśmy minimalną liczbę radnych potrzebnych do utworzenia klubu z dotychczas istniejącego poziomu 5 do 4. I to są te zmiany, które jako przewodniczący Komisji Statutowej pozwoliłem sobie wymienić. Proszę teraz o opinię komisję. Pierwsza Komisja Budżetu i Rozwoju Miasta, pan przewodniczący Lucjan Szutkowski. Bardzo proszę.
Komisja Budżetowa podczas posiedzenia komisji omawiała problem statutu miasta Piły i pomimo wielotygodniowej pracy Komisji Statutowej wytworzyła się pewna dyskusja, krytyka pewnych rozwiązań, stąd też rozstrzygnięcie komisji było niejednogłośne. 3 głosy za i 2 osoby wstrzymały się od wyrażenia pozytywnej opinii.
Dziękuję bardzo. Komisja Spraw Społecznych, przewodniczący Włodzimierz Bystrzycki.
Po długiej dyskusji, poprawkach stylistycznych 10 radnych było za, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw.
Dziękuję bardzo. I Komisja Gospodarki Miejskiej.
Komisja Gospodarki Miejskiej poparła swoją opinią ten statut, który teraz będziemy omawiać. 4 głosami za, jednym wstrzymującym się. Dyskusja dotyczyła przede wszystkim wielkości klubów radnych i na tym tle była różnica poglądów, stąd taki wynik głosowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Winien jestem jeszcze Państwu następujące informacje. Otóż otrzymali Państwo i za pośrednictwem poczty elektronicznej, jak i dzisiaj wydrukowane projekty statutu z dwiema poprawkami, które z dwoma wnioskami, które pojawiły się na posiedzeniu Komisji Spraw Społecznych i w zasadzie tak, oba wnioski dotyczyły Komisji Spraw Społecznych. Pierwszy wniosek dotyczy paragrafu i teraz, gdy Państwo pozwolą, to wniosek został zgłoszony przez prezydenta Zbigniewa Kosmatki. Gdyby Państwo byli uprzejmi zerknąć na paragraf 22 ustęp 2 punkt 2. Pan prezydent Zbigniew Kosmatka zaproponował, aby zmienić zapis z istniejącego, cytuję, ustalenie czasu i miejsca obrad na ustalenie terminu i miejsca obrad. Ponieważ ta zmiana nie miała charakteru stylistycznego, a jednak rzeczowy, to pozwoliłem sobie wyodrębnić i za chwilę po zakończeniu dyskusji zaproponuję przegłosowanie tej propozycji. Pani radna Maria Kubica zaproponowała natomiast, aby w paragrafach 39 ustępie 2 i 3 wyrazy, może żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym mowa, przeczytam proponowaną zmianę, ale najpierw istniejący zapis. W paragrafie 39 ustępie 2 mamy oto taki zapis. Przewodniczący może czynić radnym uwagi dotyczące tematu, formy i czasu trwania ich wystąpień, a w szczególnie uzasadnionych przypadkach przywołać mówcę do rzeczy. Pani radna proponuje, aby brzmienie było następujące. Przewodniczący może czynić radnym uwagi dotyczące tematu, formy i czasu trwania ich wystąpień, a w szczególnie uzasadnionych przypadkach upomnieć mówcę. W paragrafie trzecim natomiast jest: jeżeli temat lub sposób wystąpienia albo zachowania radnego w sposób oczywisty zakłócają porządek obrad bądź uchybiają powadze sesji, przewodniczący przywołuje radnego do porządku, a gdy przywołanie nie odniosło skutku, może odebrać mu głos, nakazując odnotowanie tego faktu w protokole. Pani radna proponuje, aby zapis brzmiał: jeżeli temat lub sposób wystąpienia albo zachowania radnego w sposób oczywisty zakłócają porządek obrad bądź uchybiają prowadzenie Powadze sesji. Przewodniczący upomina radnego, a gdy upomnienie nie odniosło skutku, może odebrać mu głos, nakazując odnotowanie tego faktu w protokole. W protokole jest napisane. I to jest ten wniosek pani radnej. Nadto zaproponowano kilkadziesiąt, jeżeli nie kilkaset, w takich liczbach muszę powiedzieć, zmian o charakterze stylistycznym. Ja je chętnie Państwu może nie zreferuję, ale wspomnę, których paragrafów dotyczą. Państwo mają przed sobą już projekt uwzględniający poprawki stylistyczne naniesione przez panią radną Marię Kubicę. Gdyby ktoś uznał, że te zmiany wymagają głosowania oddzielnego, to przy większości głosów za zaproponujemy oddzielne głosowanie nad pewnymi zapisami stylistycznymi, ale jeżeli nie, to po zakończeniu dyskusji najpierw przyjęlibyśmy te stylistyczne propozycje, poprawki i następnie te dwie merytoryczne. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę. Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Pyziak.
Panie Przewodniczący, mimo że Komisja Statutowa pracowała, jak słyszałem, dosyć długo, pracowały nad statutem komisje merytoryczne Rady Miasta, to mimo tego, moim zdaniem w paragrafie 5, punkt 1, uważam, że należałoby również zmienić jego zapis. Jakoś to umknęło nam. Cytuję. Osobom szczególnie zasłużonym dla miasta Rada nadaje honorowe obywatelstwo miasta Piły. Z tego, co mi wiadomo, to obywatelstwo nadaje się cudzoziemcom i to jakoś nie bardzo się tutaj kojarzy z obywatelstwem miasta Piły. Nadaje się tytuł honorowego obywatela miasta, to rozumiem. Natomiast obywatelstwo miasta Piły to nie bardzo to brzmi. Stąd moja propozycja, aby w tym punkcie ten zapis zmienić. A tak przy okazji, panie przewodniczący, przed chwilą pan mówił o tym, że statut wnosi, aby materiały sesyjne były omawiane przez merytoryczne komisje. I tu właśnie jest dowód na to, że mimo że wszystkie komisje pracowały nad statutem, to jednak znalazły się błędy. Uważam, że wszyscy radni powinni mieć możliwość zapoznania się z materiałami sesyjnymi, możliwościami wysłuchania osób kompetentnych, zwłaszcza dyrektorów wydziałów, tak aby przychodząc na sesję mieć pełną wiedzę na temat przedstawionego materiału. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja oczywiście poproszę Panią mecenas o wypowiedź w tym zakresie. Powiem tylko, że tu myślę, że Pana radnego zaskoczę. Także nad tym punktem komisja dosyć szczegółowo się pochylała i no niestety ustawa mówi jednoznacznie, ale o to poproszę Panią mecenas.
Proszę Państwa, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, artykułem 18, ustęp 2, punkt 14, który to artykuł określa, co należy do wyłącznej właściwości Rady, mamy zapisane nadawanie honorowego obywatelstwa gminy. Stąd takie nazewnictwo w naszym statucie. Tak uregulował to ustawodawca.
Co nie znaczy, że nie powodowało, te dotychczasowe zapisy nie powodowały pewnego zdziwienia, tak jak no, komisja rzeczywiście, jak pamiętam nasze obrady, no, wyraziła też swoje zdziwienie, że mowa o obywatelstwie, a nie o honorowym obywatelu, mimo że przez lata przecież stosowaliśmy te zapisy i nikt tego nie kwestionował. Tym razem, tworząc nowy statut, no, chcemy być absolutnie perfekcyjni i jeżeli ustawodawca tak to regulował, to takimi właśnie określeniami chcemy się posługiwać, a nie innymi. Bardzo proszę, czy są pan radny Paweł Dalka.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, miałem tą przyjemność czy obowiązek pracować w Komisji Statutowej i rzeczywiście mimo kilkunastu chyba posiedzeń i kilkudziesięciu godzin, bo tak to można skwitować, no okazuje się, że jeszcze nie wszystko zauważyliśmy, że coś umknęło naszej uwadze. Ta praca nad statutem przebiegała w dosyć sympatycznej atmosferze. Większość zapisów, które przyjmowaliśmy, zapadały większością głosów. W kilku sprawach, takich chociażby jak liczebność klubu radnych, się spieraliśmy. Natomiast no, kompromis polega na tym, że czasami trzeba